Run away with me.
Hej, moi mili, na początek suchar. Suchar z życia Adamka, który zdarzył się 2 dni temu. Prawdziwy suchar. Grałem mecz, tak gram, piłka taką okrągłą, nożną, opowiadałem na nią. Grałem mecz, był rzut wolny, dostałem piłkę na krótki słupek, przedłużyłem tą piłkę głową, tak, tą głową, tą częścią właściwie. Przedłużyłem tą głową i piłka wpada do siatki, ale w tym momencie jak przedłużałem piłkę głową, to bramkarz mi tak jep! Tak wyjmie bramkarz i dlatego mam to, a dlatego on ma ugrubiewo rozcięty i jechał do szpitala. Ale do czego zmierzam? Po tej akcji padł gol, mój gol i powinna być bramka, ale tej bramki nie było. Nie uznali. Dobra, ale starczy tego pitolenia. Moi drodzy, witam Was we vlogu, których często jednak nie nagrywam, ponieważ przed kamerą to tak swobodnie się jeszcze średnio czuję, no ale myślę, że z czasem będzie coraz po prostu lepiej i luźniej. Ale moi drodzy, vlog będzie dotyczył właściwie przekroczenia 10 tysięcy subów na moim kanale, co wbrew pozorom nie jest małą liczbą, nie jest małą liczbą, ponieważ no jak sobie tak teraz wyobrazimy, tak, 10 tysięcy osób stoi przed tobą, czeka na twój film, to jest <laughs> naprawdę mnóstwo plus mnóstwo równa się całe mnóstwo, kurczę. Trzeba powiedzieć sobie szczerze, ale to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ to jest licznik i tak mimo wszystko mylny, ale dlaczego to wam po prostu za chwilę powiem. Ale chciałem przede wszystkim podziękować, moi drodzy, wam, wszystkim osobom, które angażowały się w mój kanał, za to, że po prostu jesteście, za to, że no, tą przyjemność, którą właściwie ja chcę wam przekazywać, tą radość, którą ja czerpię z grania, którą wy oglądacie, kurczę, i to jest niesamowite, że jednak są osoby, jest pewne grono odbiorców, które się interesują moimi produkcjami, moją radością właściwie z gier, tak? Wiadomo, że tam czasami pododawało się różne takie, kurczę, dodatki do materiału, żeby to jednak było ciekawsze, ale mimo wszystko, kurczę, ja z każdego tego filmu czerpałem radość, jak go nagrywałem i niesamowite jest to, że wam się to również podobało, że wy żeście również z tego czerpali radość, że jest was po prostu aż tyle, że chcecie po prostu to oglądać i za to wam chcę przede wszystkim podziękować również ekipie naszej całej WHZ, z którą w sumie jestem od początku, bez której na pewno bym teraz tu nie był, gdzie jestem.
Dlatego też im tutaj te szczere podziękowania się należą. Również chłopakom z Counter-Strike no musiałem mi podziękować, no bo by mi życia nie dali. I za to, że zawsze muszę ich kierować w każdej grze, no bo wiadomo, no te palce swoje robią, nie? No co by nie powiedzieć, tak? <laughs> Ale już przechodząc, moi drodzy, do następnej rzeczy. Powiedziałem coś takiego jak, że ten licznik subskrypcji jest dosyć mylny i to jest prawda w pewien sposób. To jest właściwie licznik, który dla youtubera, osoby nagrywającej filmy, bo ja jeszcze się osobiście youtuberem nie czuję i myślę, że też youtuberem być, no to trzeba sobie na to zasłużyć, no ale to już jest temat na osobny vlog, dlatego już nie będę o tym pitolić, żeby nie zrobić jakieś 20 minut sobie nagrania dzisiaj. Ale mówiłem o tym, że jest to dosyć mylny licznik, dlatego że no dla osoby, która nagrywa filmy, jest to w pewien sposób prestiż, tak? I im więcej tego, no to wiadomo, tym lepiej tego prestiżu, tym więcej tego prestiżu jest i tym więcej tego zacieszu, to nie idzie tego ukryć, ale mimo wszystko to nie można do końca patrzeć, ponieważ na ten licznik, prosty przykład, w zeszłym miesiącu, w miesiącu styczniu zrobiłem jakieś 200 tysięcy wyświetleń, tam plus minus, i z tych 200 tysięcy wyświetleń, jak sprawdziłem, tylko 30 tysięcy wyświetleń zrobili moi widzowie, czyli osoby, które mnie subskrybują. To jest jakieś, no w przeliczeniu 15% osób, co jest <laughs> naprawdę niesamowitą liczbą. To oznacza, że 85% osób zrobiło wyświetleń, tak? Zrobiło wyświetleń, których mnie właściwie nie subskrybuje. To jest naprawdę dużo, to jest naprawdę aż za dużo. No w pewnym sensie może to oznaczać, że mój kanał się dobrze rozwija, no ale w drugim sensie znów, kurczę, jednak te osoby zapominają o tych subskrypcjach dawaniu, tak? I zapominają ten kanał followować i dlatego myślę, że też będzie coś trzeba z tym zrobić, żeby jednak te osoby nie zapominały o tym. Mimo iż ja nigdy nie byłem fanem czegoś takiego jak, kurczę, no daj mi lajka, bo nie ma następnego filmu, kuźwa. I nigdy nie byłem czegoś takiego fanem i nigdy nie będę czegoś takiego promował. Lecz już o przypominaniu o tym, żeby dano subskrypcję lub po prostu oceniono film, to już tak, to już na pewno nad czymś takim myślę, żeby coś takiego wprowadzić na mój kanał i na pewno będę musiał też coś o tym pomyśleć, no bo to jest jednak, jak teraz spojrzałem, liczba dosyć, kurczę, dosyć duża i coś będzie trzeba na pewno z tym też, moi drodzy, zrobić. No i tak jeszcze z nowinek, które chciałem wprowadzić na mój kanał, no bo, moi drodzy, nie ma co się zatrzymywać, nie chcę absolutnie stać w miejscu i się cieszyć tym, z czym mam, ale chcę po prostu iść też do przodu, tak? Wprowadzać ciągle coś nowego na kanał, coś ciekawego, aby wasze zainteresowanie również nie spadało, abym też czerpał też radość coraz większą z tego, co robię i żeby mi się to też w sumie w pewien sposób nie znudziło, tak? Bo też takie czasami momenty są. Ale Do czego dążę? Dążę do tego, że chciałbym jeszcze prowadzić kilka serii na mój kanał i myślę, że to jest dobry moment, by o tym powiedzieć. Seria, myślałem o czymś takim, aby móc się też bliżej z Wami poznać, jak Q&A, tylko nie takie typowe Q&A, jak się po prostu nagrywa, tylko coś takiego jak Q&A po prostu farmingu, czyli poświęcam sobie jeden odcinek na jakiś tam czas, tak, farmingu i po prostu sobie nagrywam tam jakieś wasze pytania, które mi zadacie pod jakimś tam filmem i będę sobie po prostu na te pytania odpowiadał, tak, no i taki mam tutaj pomysł, by coś takiego wprowadzić, no ale z tym jeszcze sobie zobaczymy, jak to będzie, ponieważ no to nie jest wszystko mimo takie proste, jak się wydaje, no ale nad czymś takim myślę. Również myślę nad tym, by wprowadzić, kurczę, no właśnie to, co mam przed sobą, czyli kamerę, czyli moją piękną twarz, tak zwany mój krzywy na kanał, żebyście też mogli widzieć moje reakcje, które <laughs> czasami naprawdę są zabawne i sam się po prostu z nich śmieję, jak sobie później o nich myślę. Dlatego też tutaj o kamerze myślę, ale mimo wszystko z kamerą mnie nie jest tak łatwo, ponieważ jak spojrzycie, ja mam od razu przy biurku, przy moim stanowisku okno, które w dzień mnie po prostu prześwietla światłem po mojej prawej stronie. Nie wiem, czy to teraz będzie widoczne, ale o, może będzie, nawet nie widzę. Moją prawą stronę teraz mi prześwietla strasznie, a lewa jest niedoświetlona. I no wbrew pozorom tutaj tym światłem muszę się trochę pobawić, żeby to miało jakiśkolwiek sens nagrywania tego, tak, żeby to po prostu nie było jakieś jakościowo po prostu mówiąc słabe, tak? Dopóki to jakoś nie ogarnę, żeby to było dobre, no to po prostu tego nie będę wprowadzał. Aha, jeszcze zapomniałem właściwie o w sumie najważniejszym, co chciałem powiedzieć z takiej nowości. Moi drodzy, też myślę nad czymś takim, nad jakimś narzędziem, które umożliwi mi troszeczkę szybszy kontakt z Wami, no ponieważ jak ja wrzucę czasami film na YouTube, to niektóre filmy są tak nagrane 3 dni wcześniej, a niektóre są z dnia na dzień, tak? I tu jest czasami taka obsłówka wiadomości o 2-3 dni. Przykładowo, nie wiem, teraz w sumie parę dni temu byłem chory, dopiero właściwie wczoraj wyzdrowiałem wieczorem, dzisiaj rano dopiero tak w miarę jestem zdolny do jakiegoś nagrywania, chociaż i tak czuję się, jakbym, nie wiem, do 5 rano chlał i poszedł spać z 5 promilami alkoholu w sobie i teraz czuję się, jakbym miał 3 w sobie i spał tylko 3 godziny. No ale to norma, tak, to wiadomo. Ale myślałem, mówiąc krótko, nad czymś takim jak fanpage'em, żeby móc po prostu troszeczkę lepiej się z Wami tutaj kontaktować i być z Wami, jak to się powiada, na bieżąco, żeby czasami po prostu nie tracić kilku dni, żeby po prostu wy żeście mieli tak wcześniej informacje o tym, co się u mnie dzieje, że nie wiem, przykładowo dzisiaj nie będzie filmu, bo nie zdążyłem nagrać i że będzie na przykład za 2 dni dopiero, a nie osoby niektóre przychodzą na mój kanał i gdzie jest film.
Dlatego tutaj myślę, że coś takiego też przydałoby się wprowadzić powoli na mój kanał i to na pewno też będzie miało, myślę, jakiś większy sens. Przede wszystkim za Waszą aktywność przede wszystkim muszę podziękować, zapomniałem o tym na samym początku, za te komentarze, tak, bo ja jednak komentarze najbardziej doceniam, no bo te łapki w górę ok, ale komentarz to jest najlepszy sposób, by móc się skontaktować z Wami, by móc wymienić jakieś poglądy między sobą i to jest właśnie dla mnie najlepsza sprawa. Po to właśnie tworzyłem kanał, by móc z innymi osobami również poglądami się wymieniać, a na szczęście YouTube umożliwia coś takiego jak komentowanie filmów i możliwość odpowiadania na nie przeze mnie. Ja też, jak zresztą widzicie, na każdy komentarz staram się odpowiadać, by mieć z Wami jak najlepszy kontakt i to jest właśnie super sprawa i to jest to, co na pewno będę chciał promować na swoim kanale, będę chciał zawsze promować na moim kanale i to, o czym zawsze będę chciał pamiętać, żeby przede wszystkim Wasza aktywność była i przede wszystkim tą aktywność Waszą doceniać. Także moi drodzy, dajcie znać, co Ty myślicie, co myślicie o tych nowych pomysłach, co byście też również nowego wprowadzili na mój kanał, czy coś ciekawego. No i po prostu, no, bądźcie ze mną dalej, rozwijamy się, idziemy do przodu, nie stajemy w miejscu, bo jak staniemy w miejscu, to jest, wiecie, to jest tak samo, jak staniemy w miejscu, to jest tak samo jak wiecie, jedzie traktor po polu, po błotnistym polu, stanie na środku polu i co, no i dupa, no i nie wyjedzie, nie? Dlatego ciągle trzeba iść i do przodu i się nie zatrzymywać, tak sobie właściwie myślę, moi drodzy. No dobra, nie przedłużając, dziękuję Wam jeszcze raz, trzymajcie się cieplutko, milutko, dajcie znać, co myślicie o nowych pomysłach, co byście nowego wprowadzili. No i co, nie zapomnijcie subskrybować kanału, nie zapomnijcie ocenić również filmu.
You were the shadow to my light.
No i co, trzymajcie się cieplutko, milutko, do zobaczenia, na razie, papa, cześć.
Did you feel another star? You fade.
Patrzcie, jaki mu fajny kubek <laughs> na kafej. To jest kubek na kafej z tej bajki, jak ona się nazywała. O, ten się Balu nazywał. Nawet wczoraj jak grałem w Counter Strike, taka ciekawa historia, grałem w Counter Strike, to tam był Balu. I grałem z nim i on grał lepiej ode mnie. No ale to już jest, wiemy, tak? Taki śmieszny żart. Taki ha, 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 ha.
Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now?